Ucznius Discipulus zamieszkuje wszystkie obszary Polski, ale dziś przyjrzymy się odmianie gimnazjalnej.
Osobniki te są widywane we wszystkich porach dnia. Od poniedziałku do piątku Discipulus udaje się wraz ze swoimi współplemieńcami do Wielkiej Pieczary, aby spotkać się w większej grupie.
Odprawić tańce godowe przed samicami. Niejednokrotnie dochodzi do walk między samcami. Silniejsi w stadzie trenują młodszych osobników wstrzymywania oddechu na czas i biegów krótkodystansowych. Zwiadowcy ostrzegają resztę grupy przed magistrem detektorem.
Facetka się zmyśliła.
W skład ubioru naszego Discipulusa wchodzą szybkobiegi pospolite, peleryna niepokoju, nagolenniki pożogi, kołczan prawilności. Do jadłospisu naszego plemienia należy turecki majstersztyk Kebabius plecacus. Disciplinusy, jak wszystkie grupy, pozostawiają znaki na zamieszkiwanym terenie. Są to fantazyjne freski o niejednolitym znaczeniu. Do innych zwyczajów należą wytykanie ułomności współplemieńców, chwalenie się zasobem słów.
Będą! Śmieciu!
Tak zakończyła się nasza audycja. Już w następnym odcinku zajmiemy się życiem wieczorowym uczniusa Discipulusa.
Do widzenia.